Kochani, Bóg nam się narodził. Chciałbym złożyć najpiękniejsze życzenia i mówić tak ciepło i prosto, by dzieci biegły do mnie jak do parku, co w słońcu stoi i światło ma w sobie. Chciałbym dziś mówić tak barwnie i jasno, by starzy ludzie czuli się potrzebni. Chciałbym nie mówić, lecz czynić słowami, aby słów moich dotknęli rękami ludzie. I przy takim zamyśleniu te poetyczne słowa urastają rzeczywiście do filozofii Nowego Testamentu. Urastają do dziecięcych marzeń, do ideałów młodzieńczych, do tych wzlotów, a może upadków życia dorosłego, do czasem samotności, tęsknoty człowieka wcześniej urodzonego, do tych, którzy konają i tych, którzy mają zapaloną gromnicę w chwili śmierci. Bo narodzenie Chrystusa przez historię zostało nazwane nową erą, a przez teologów Nowym Testamentem. Ponad 2000 lat nowej ery, Nowego Testamentu. I chciałbym życzyć, żeby w tym roku wiary, żebyśmy spoglądali na Betlejem przez filary, które urastały do tych wielkich potęg kształtujących chrześcijaństwo. Abyśmy poznali świętego Augustyna z jego stwierdzeniem, że są tylko dwie miłości. Miłość Boga aż do pogardy siebie i miłość samego siebie aż do pogardy Boga. Żebyśmy poznawali świętego Tomasza z Akwinu, jego 5 dróg do poznania Boga. Żebyśmy mogli poznać świętych z innych czasów, że tylko zatrzymam się na naszym świętym Maksymilianie, patronie naszej diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, ale i na błogosławionym papieżu, największym z Polaków, Janie Pawle II. Oni wszyscy otrzymali swoją wielkość i otrzymali swój dar pedagogii przez właśnie ten moment zatrzymania przy Betlejem, gdzie się dziecię narodziło. Oni wszyscy mnie kształtowali do tego momentu, aż powiedziałem: tak, pójdę za Tobą, Chryste. W przeciwnym wypadku, jeżeli nie poznamy Chrystusa, albo jeżeli powiemy nie Chrystusowi, non serviam, będziemy ludźmi pokroju tych, którzy w XX wieku byli sprawcami wszystkich wojen, wszystkich nieszczęść. Dla wielu wiek XX był zaprzeczeniem całej pedagogii chrześcijaństwa. Zaprzeczeniem, bo o prawach decydowali ludzie przeciwni Chrystusowi. Mamy wiek XXI i wchodzimy w rok wiary. Dlatego chciałbym życzyć, żeby w tym nowym roku, roku wiary, nasze serca były otwarte na łaskę, na Ducha Świętego, żeby to wołanie prorocze Jana Pawła II, aby stąpił i odnowił oblicze ziemi, tej polskiej ziemi, tej koszalińskiej ziemi, tej ziemi naszej parafii, wszystkich mieszkańców, żebyśmy mogli otrzymać ten dar jasnego widzenia, jasnego rozpoznawania, jasnej wiedzy, żebyśmy otrzymali ten dar roztropności, a przede wszystkim, żebyśmy mocno byli oparci na fundamencie miłości, która jest budowana z modlitwy i z naszej ludzkiej pokory. Boże Narodzenie, tak jak gdyby przechodzę do trzeciego tematu, opiera się na pewnym rysie niewiasty, bo Adwent, który nas przygotowywał, skupiał naszą uwagę na Maryi, a jednocześnie Boże Narodzenie jest także owocem marzeń dziecka. Stąd choinka, stąd bombki, stąd może zabawki, które bawią nawet i dorosłych. Zacząłem wierszem, niech skończę, spuentuję wierszem. Moja matka nosi imię Maryja. A jakie jest imię twojej matki? Moja matka jest piękna. A czy ty spojrzałeś w oczy swojej matki? Moja matka była tylko służebnicą, mówi Bóg. A kim jest twoja matka? Wszystkie matki są matkami Bożymi, bo ich dzieci mają oczy Boga. Amen.